Dzień, który to odróżnia, będzie
Witam, dzisiaj prezentuję szynobus z tej dioramy na draży kolejowej. Nie wiem, co to jest za szynobus, bo nic tutaj nie piszę, nic nie znalazłem, nie wiem, jak się ten szynobus nazywa oficjalnie. Także może ktoś z oglądających wie, jak ten szynobus się nazywa, to może mi podpowiedzieć. To są taki zwykły model, taki dla dzieci, pudełkowy, bez szkieletu, taki w ogóle. Ja tak może przypomnę ten parowóz, co zrobiłem na module najpierw, a potem pokażę ten szynobus w wersji jeżdżącej. Tak więc tutaj mamy ten parowóz Tatrzanka. Tutaj akurat mamy, o, to jest ten parowóz osobowy. Tylko tak powycinałem, żeby te koła bardziej wyglądały lepiej niż tak jak powinny być wklejone, to żebym sobie odciął te rzeczy, dałem te uszczelki, podkładki i mam na module. Tutaj widzimy tam kolejny model kartonowy. Tam mi tam schnie coś, musiałem podkleić. Filary też mam już zamontowane, jeszcze brakuje mi tylko jeden filar, ale to muszę mieć taki okrągły specjalny. I właśnie, jak widzieliście, dworzec W C magazyn jest dany na module. Na tej bocznicy tutaj z boku przy magazynie stoi wagon towarowy, który jest bardzo ciężki, no jest trochę nie za bardzo jeździ po makiecie starocia, no to dałem sobie tutaj właśnie na tą bocznicę przy magazynie. Ten tor jest w ogóle zlikwidowany, gdzie parowóz jest. Parowóz jest dany bliżej. Oczywiście ja sobie zrobiłem druty, żeby tory lepiej wyglądały niż tak jak tu na obrazku. Na tych podkładach sobie nakleiłem druty oczywiście. I tak wygląda szynobus, oczywiście z wersji jeżdżącej. Tylko naprawdę nie wiem, jak on się nazywa. Nie wiem, jak nazwa tego szynobusa jest. Może ktoś, tak jak mówię, będzie z was wiedział, to mi podpowie. Jest to gumkowiec. W środku jest model powycinany kabinę yy, lokomotywa B N sto pięćdziesiąt. Tak jak tam żółty tam jest na końcu B N sto pięćdziesiąt, właśnie z takiej lokomotywy wykorzystałem sobie, miałem taką od jednego znajomka. I mam, także budę mogę ściągać sobie, bo to jest gumkowiec ze spodu. Widzimy B N sto pięćdziesiąt, on jest w środku cały, tylko kabinę musiałem wyciąć, żeby pasowało. Model kartonowy oczywiście został wzmocniony. W ogóle na moduł to i ten model to wkleję na jeszcze jedną tekturę, żeby było grubiej, bardziej sztywniejsze. I jest to zwykły gumkowiec, także mogę, tak jak powiedziałem, budy ściągać. To oczywiście to jest z kartą wklejony na stałe do, do tej yy, budy. sto pięćdziesiąt jest na stałe wklejony.
Także widzimy, to jest zwykły taki model kartonowy pudełkowy, ale mam chociaż jeden szynobus, jest w wersji jeżdżącej, czeski, czeskiej produkcji, wydawnictwo też czeskie. Także jakby ktoś wiedział, jak ten szynobus ma nazwę, to bym prosił o podpowiedź, bo nie wiem, jak się nazywa. Ja akurat teraz w trakcie jestem oglądania Godzilla kontra Kong. Oglądam. Także zaraz będę przerywał. Kończył nagrywanie, bo ciekawy film leci. Puściłem sobie na D V D, bo dawno nie oglądałem. Jeszcze przejażdżkę zrobimy. No i tak do mojej kolekcji doszedł sobie czeski szynobus. No że to model taki kartonowy, zwykły, akurat te zderzaki, żem wyrwał tam z, z tego podwozia, bo on trochę dłuższy jest. Trochę dłuższy widać, jak widać, nie? Ale jest. Mam fajny szynobus. To tu zderzaki wkleiłem. Oczywiście sprzęgi dałem te kartonowe. Z innego parowoza, którego akurat nie potrzebowałem tych sprzęgów, bo dałem inne sprzęgi. To się sprzęgi takie, sprzęg taki sprzedał. I mam ładny szynobus. Chociaż jeden szynobus na chodzie. I taki oto szynobus zasili moją flotę.
Jesteśmy na dworcu.